Wyszło naprawdę bardzo pięknie i bardzo szybko, chociaż projekty i myślenie o tej ulicy trwało od kilkunastu lat, bo tej ulicy nigdy przedtem nie było. A teraz jest takim reprezentacyjnym miejscem w Sopocie, ale także miejscem, gdzie osoby niepełnosprawne mogą dojść czy dojechać na wózku do mopsu. Także ludzie, którzy spieszą się na dworzec, czy studenci na uniwersytet, mają bardzo przyjazną przestrzeń, co widać chociażby po tych ławkach. Bardzo wiele rozwiązań związanych z retencją, z brakiem zalewania, ale także z odzyskiwaniem deszczówki, no i kapitalna zieleń. Takie miejsce do nauczenia się tolerancji między pieszymi, rowerzystami i ludźmi, którzy jeżdżą samochodami, chociaż miejmy nadzieję, że ich będzie coraz mniej.